Prawo wyborcze służy tylko partiom politycznym. Ruchy społeczne, samorządowe, stowarzyszenia nie mają szans na to, aby brać udział w wyborach parlamentarnych. My, jako ruch samorządowy, aby móc wziąć udział w tych wyborach, musieliśmy, zostaliśmy zmuszeni do założenia partii politycznej. Czy tak wygląda demokracja? Czy, czy tak wygląda społeczeństwo obywatelskie? Nie. I właśnie my, bezpartyjni samorządowcy, zmienimy to. Stworzymy możliwość, aby ruchy społeczne, stowarzyszenia miały otwartą drogę do parlamentu, bo ważne są, tak jak to mówiliśmy już nie raz, interesy Polaków, a nie partii polityczne albo ich liderów.
My, kobiety, chcemy czuć się bezpiecznie w zdrowiu i w chorobie. Wtedy, kiedy jesteśmy w ciąży, ale zarówno wtedy, kiedy przechodzimy menopauzę. Niech zadaniem lekarza będzie dbanie o zdrowie kobiet i naszych dzieci. Dlatego chcemy zwiększyć nakłady na opiekę ginekologiczną i psychologiczną kobiet, nie tylko wtedy, kiedy są w okresie ciąży, ale w każdym innym momencie jej życia. Sto lat temu nasze babcie parasolkami w okno marszałka Piłsudskiego wystukały jego zgodę na prawa wyborcze kobiet. Minęło sto lat. Nasze prawa są zapisane w Konstytucji, a my nadal musimy wychodzić na ulicę, żeby upomnieć się o swoje prawa.
Bardzo ważny punkt programu Bezpartyjnych Samorządowców. Chodzi o bezpłatną komunikację publiczną, miejską i regionalną. Bardzo ważne są koleje regionalne, bo to one mogą nam pomóc rozwiązać bardzo ważny problem, czyli wykluczenie komunikacyjne, które jest bardzo jeszcze obecne w wielu regionach kraju. I w tym zakresie my również mamy doskonałe doświadczenia. Ktoś zapyta, ile to kosztuje i czy to się opłaca. I my to oczywiście również policzyliśmy. Gdyby zsumować przychody ze sprzedaży biletów wszystkich kolejowych, regionalnych operatorów, daje to kwotę około dwóch miliardów złotych. Dużo? No, pewnie sporo. A wiecie, ile wydajemy rocznie na telewizję publiczną? trzy miliardy złotych. Dokładnie, szanowni państwo. I tutaj dzisiaj musimy sobie odpowiedzieć na Musimy sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie. Czy chcemy, żeby nasze pieniądze, publiczne pieniądze były wydawane na nikomu niepotrzebną propagandę, czy też na rozwiązywanie konkretnych, realnych problemów Polaków?
Realne i skuteczne wsparcie ze strony państwa polskiego przy tworzeniu miejsc opieki nad dziećmi przy firmach, zakładach pracy, ale również przy instytucjach publicznych. Bezpośrednie wsparcie finansowe będą otrzymywały instytucje publiczne, takie na przykład jak uniwersytety, politechniki, bo przecież są setki młodych kobiet, studentek, które będąc już matkami, chciałyby kontynuować dalszą naukę. Proponujemy dobre I konkretne rozwiązanie dla kobiet, jakim jest zachowanie stuprocentowego świadczenia macierzyńskiego i rodzicielskiego u swojego pracodawcy przy pełnym wymiarze czasu pracy.
Rozwiązania, które mają doprowadzić do racjonalnie krótkich kolejek do lekarzy. Po pierwsze, szanowni państwo, elektroniczna rejestracja, która ma uszczelnić system, zapobiegając powstawaniu potrójnych kolejek. Elektroniczna rejestracja zapewni pacjentom możliwość skorzystania z miejsca, z wizyty, która została odwołana przez innego pacjenta. Tak to musi działać w nowoczesnej, zelektryfikowanej i informatyzowanej Polsce. Adaptacja lekarzy spoza Unii Europejskiej do polskiego systemu opieki zdrowotnej. Chodzi o to, żeby tak jak polscy młodzi lekarze po studiach trafiali na trzynastomiesięczny staż, podczas którego będą mogli doskonalić swoje umiejętności językowe, będą mogli poznawać polski system opieki zdrowotnej, a przede wszystkim wspierać lekarzy i pracować dla polskich pacjentów w szpitalach. Pula miejsc na polskich uczelniach medycznych dla studentów medycyny, którzy zdecydują się dziesięć lat po studiach pracować w Polsce w publicznym systemie opieki zdrowotnej. Nasz plan dla psychiatrii dzieci i młodzieży zakłada także system dotacji, grantów, konkursów dla psychologów i psychoterapeutów, ponieważ to im musimy dać narzędzia, bo to oni zajmują się prewencją, profilaktyką, pracą z młodzieżą i to oni znają system oświaty i ochrony zdrowia na poziomie samorządowym, bo tam mają odbywać się te konkursy, tam mają być te granty, tam, gdzie jesteśmy blisko ludzi. Ostatni krok z tych trzech punktów, które wymieniłem na początku, z tych trzech problemów, którzy zgłaszali nam Polacy, to choroby rzadkie. Ja już na poprzedniej konwencji mówiłem, że to jest, proszę państwa, skandaliczne, żebyśmy musieli dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oglądać internetowe i telewizyjne zbiórki na leczenie. Jesteśmy silnym państwem w centrum Europy i to się musi skończyć. W każdym województwie powołamy komisje lekarskie, które będą orzekały nie o tym, czy leczenie się należy danej osobie, tylko o tym, czy jest ono możliwe na terytorium Rzeczpospolitej, czy trzeba wysłać osobę na leczenie za granicę, a finansowanie będzie z budżetu państwa.
Zerowy P I T to jest podatek dochodowy ze stawką zero. Dzięki temu rozwiązaniu Polacy będą mogli zarobić nawet piętnaście do dwudziestu procent miesięcznie więcej. Nie z jałmużny państwa, nie na koszt pracodawcy, ale z własnych ciężko zapracowanych pieniędzy. Ktoś jednak zapyta, no hola hola, wszystko to fajnie brzmi, ale to przecież sześćdziesiąt miliardów złotych dla budżetu mniej.
Nie, proszę państwa, obalmy ten mit, nie będzie mniej. Wzrost wynagrodzeń spowoduje wzrost wydatków konsumpcyjnych, a to napędzi polską gospodarkę. Wzrosną przychody z V A T u, a już dzisiaj to właśnie wpływy z V A T u kilkukrotnie przewyższają wpływy z P I T u. Polski budżet nie jest zagrożony. Naszym rozwiązaniem jest sprawiedliwy udział samorządów w podatku V A T. Sprawiedliwy, taki, który zapewni samorządom w końcu środki, które pozwolą na realizację zadań, których samorządy mają mnóstwo, na które środki obecnie niestety, ale nie są wystarczające.
Pierwszy element, który chcemy zmienić, to chcemy zmienić paradygmat nauczania. Dosyć zakuwania niepotrzebnych treści. Chcemy, aby skoncentrować się na nauce życia, elementów, które są w tej chwili potrzebne do pełnienia ról zawodowych i ról społecznych. Chcemy oprzeć to na elementach doświadczenia, symulacji, umiejętności analizy krytycznej. Chcemy, by nauka odbywała się w murach szkoły, a nie w zaciszu domowym czy na korepetycjach. My, bezpartyjni samorządowcy, mamy w programie odejście od korepetycji i my to zmienimy, doprowadzimy do tego. Druga zmiana, drugi element. Wprowadzimy zdrowe, bezpłatne obiady dla wszystkich dzieci w placówkach oświatowych. Wprowadzimy edukacyjny bon rozwojowy. tysiąc dwieście złotych na każdego ucznia rocznie do wykorzystania przez rodziców. Przez was, rodzice, bo wy wiecie lepiej, w jaki sposób te pieniądze wykorzystać, żeby wasze dziecko dobrze się rozwijało. Ten bon będziecie mogli wykorzystać na przykład na zajęcia dodatkowe po to, żeby wasze dziecko rozwijało swoje talenty albo zainteresowania. Ale również dla dzieci, które, które może potrzebują więcej czasu na to, aby zdobyć wiedzę. Pieniądze pójdą do nauczyciela, który uczy dane dzieci. Dzięki temu będziemy premiowali nauczycieli aktywniejszych, lepiej przygotowanych i takich, którzy mają umiejętność skupiania wokół siebie dzieci. Nie każde dziecko dobrze widzi. Nie każde dziecko dobrze słyszy. Nie każde dziecko też odpowiednio się zachowuje według norm naszych. Natomiast edukacja ma za zadanie, by wyrównywać szanse rozwojowe. Dlatego te, te pieniądze będziecie mogli przeznaczyć na dodatkowe wizyty u pedagoga, psychologa, foniatry, okulisty, dietetyka. Dzięki temu wasze dzieci będą miały równy start w przyszłość.
To, co dzisiaj zaprezentowali nasi wykładowcy, można powiedzieć w skrócie, przyjaciele, ludzie, którzy to osiągnęli, potrafią o tym rozmawiać, ale potrafią też to wdrażać, bo pokazali swoje osiągnięcia. Tak naprawdę to jest książka kucharska. Proste recepty. Sprawdzone, powtórzone. Tu nie ma trucizny żadnej.
Bo myśmy to przejedli. Myśmy sprawdzili na sobie, że to są skuteczne recepty i one nie trują. Mało tego, one tak jak dobra polska kuchnia budują i nas wzmacniają. Niech budujmy po prostu normalną Polskę, niech ona wzmacnia wszystkich. Zapraszam wszystkich do walki!